Cześć! Dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić oto takie koniczynki. Potrzebny nam będzie dwanaście gumeczek. W moim przypadku to będą gdzie dwanaście gumeczek niebieskich i pięć gumeczek, no nie wiem, żółtych. I oczywiście haczyk. No, dobra, zaczynamy. Już nie gadam. Bierzemy żółtą gumkę, oczywiście w moim przypadku. Nawlekamy ją trzy razy. Bierzemy dwie gumeczki niebieskie. O. I cały czas będziemy, cztery razy będziemy ją przeciągać. O, proszę. Cztery razy tak będzie. Dobra, jak już zrobiliście, yy, przepraszam Was, <laughs> ale musiałam odebrać ważny telefon. Dobra, nieważne. O, jak mamy takie cztery już, o, to bierzemy gumeczkę. W moim przypadku żółtą. Chociaż możecie inną. Nie? Nie musicie żółtą. I wszystkie nawlekamy na, na jedną gumeczkę. U, u. Uważajcie, żeby wam żadna gumeczka nie wypadła, nie? I ja sobie pomagam haczykiem. Nie wiem, jak tam wy chcecie, możecie palcami to robić, nie? Ale ja robię haczyk. O. I tą gumeczkę z tyłu zdejmujemy. I naciągamy. Bo ja mam takie średnie gumki, więc może mi odpaść, nie? O, o, tutaj tak ładnie prostujemy. I wyszło nam piękne.
Proszę, widzicie? Trzy piękności weszły. Dobra, w następnym odcinku pokażę Wam, albo nie, poczekajcie. No, przepraszam Was. W następnym odcinku, zobaczcie, ile ja mam tych gumeczek. Wszystkie Wam pokażę, jak je zrobić. Pokażę Wam, jak zrobić taką. O, o, taką w środku. Mam też różne kolory, nie wiem. O taką. I taką. No, dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. I do następnego odcinka. Cześć!